Szczęść Boże. Kyle Rittenhouse, bohater, młodociany strzelec, który w akcie samoobrony posłał na tamten świat dwóch napastników, trzeciego ranił. Scena w mrokach ulicy już po zmierzchu, miasteczko Kenosha, Stany Zjednoczone, nad wielkim jak morze jeziorem Michigan, w pół drogi między wielkim Chicago a mniejszym nieco Milwaukee. Wielu Polaków tam mieszka, zna te klimaty, zna te okolice, ale nawet oni pewnie nie byli w stanie wyobrazić sobie takich scen, scen wojennych, wojny domowej, która toczy się właśnie w Stanach Zjednoczonych Ameryki Północnej. I to jest wojna, no cóż, niestety nie w klimacie przeminęło z wiatrem, to nie szare czy granatowe mundury tutaj się ścierają, to nie jest elegancja Francja wojny secesyjnej. To raczej są właśnie te seriale telewizyjne, inwazja zombie i jeszcze nieukąszeni normalni ludzie, którzy ostrzeliwując się próbują ratować, co się da ze swojego dawnego życia. To takie sceny właśnie i młodociany strzelec, którego imię wymieniłem, imię i nazwisko właśnie jak z serialu telewizyjnego, Kyle Rittenhouse, będzie, już jest bohaterem, który przeszedł na wieki do historii Stanów Zjednoczonych. I właśnie pytanie brzmi, czy przeszedł do tej historii jako mimowolny twórca tego momentu inicjującego ostateczną katastrofę, wewnętrzną implozję Stanów Zjednoczonych. Dlaczego? Dlaczego to pytanie sobie zadaję? No bo sądzę, że tego procesu sądowego Stany Zjednoczone nie przeżyją. Sądzę, że ten proces nie może się dobrze zakończyć. Nie przeżyją Stany Zjednoczone, naród amerykański, nie przeżyją werdyktu, który w tym procesie zapadnie. W w jakiejkolwiek większościowej jedności. To zupełnie niemożliwe. Naród podzieli się, podzieli się trwale, podzieli się wiecznie. Na pewno będzie to głębszy, straszniejszy podział niż w takich, można powiedzieć, no, z perspektywy czasu takich sobie mniej szkodliwych przypadkach typu O.J. Simpson. To było bądź co bądź zwykłe morderstwo, sprawa cywilna, pojedyncze postaci, charaktery mordercy i ofiar. A tu jednak jednostka Kyle Rittenhouse i posłani przez niego na tamten świat, posłane rzezimieszki, bo nie bójmy się użyć tego słowa wobec, jak czytam, ludzi, którzy wchodzili w konflikt z prawem, a zatem i w bliższy kontakt z amerykańskim wymiarem sprawiedliwości, włamywacz, karany wieloletnim więzieniem pedofil i ktoś tam jeszcze na trzeciego, tych dwóch pierwszych na tamten świat posłanych celnymi strzałami z karabinka AR-15 bodajże, a trzeci notabene uzbrojony napastnik, uzbrojony w broń krótką, raniony na tyle skutecznie, żeby tej krótkiej broni nie mógł użyć. No i cóż, obie strony będą miały tutaj swoich zaciekłych obrońców i obie strony będą miały swoich hejterów. Będzie publiczność kibicująca w tym procesie, który nie wiadomo jak długo potrwa. No, zakładam, że ta wewnętrzna destrukcja, ta demolka wewnętrzna w Stanach Zjednoczonych nie będzie postępowała tak szybko i nie będzie miała tak głębokich, piorunujących skutków, żeby w ogóle nie doszło do jakiegoś procesu. Obrońcy młodego Kyle'a będą podnosić właśnie fakt jego patriotycznego i społecznego zaangażowania. Będą szerzyć informacje o tym, że przecież znalazł się on na ulicy nie w celach rabunkowych, bandyckich zamiarach, tylko jako spieszący z pomocą swoim rodakom, społecznie zaangażowany młody człowiek, który, można powiedzieć, fascynował się zagadnieniem praworządności, występował i dał się poznać jako sympatyk służb porządku, przedstawicieli prawa, policji mianowicie. Zdaje się, że zaangażował się w taki ruch Blue Lives Matter w odróżnieniu od Black Lives Matter w tym konflikcie, który właśnie teraz wchodzi w nową fazę. No bo przecież cała ta strzelanina, cała ta bieganina na ulicach miasteczka w stanie Wisconsin wynikła z tego, że jeszcze parę dni wcześniej jacyś energiczni policjanci ranili tam, zdaje się, przyprawiając o trwałe kalectwo nie tak młodocianego, ale ciągle jeszcze stosunkowo młodego człowieka w sytuacji jakiegoś konfliktu sąsiedzkiego czy rodzinnego. No i znowu filmy nagrane telefonem komórkowym, odtworzone, znane publiczności na całym świecie i to roznieciło, podniosło nową falę agresji. Aktywiści tak zwanej Antify, chociaż trudno orzec, czy to są tacy ochotnicy jednej nocy, jednego wieczora, czy to byli, mam na myśli tych, co to właśnie już z tej ulicy nie wstali o własnych siłach, czy to byli jacyś trwale zaangażowani w tę neobolszewicką rewoltę pod hasłami, jak zwykle, wolnościowymi, równościowymi. Tak zawsze działa rewolucja, dokonuje zamachów na życie, porządek, normalność, majętność, ale wznosi wysoko sztandary wolności, równości, demokracji, czego tam jeszcze.
To się nie może dobrze skończyć. Druga strona będzie bowiem mówiła o tym, że strzelający tak celnie i zachowujący taką przytomność, zimną krew w tej sytuacji młody Kyle, skoro tę zimną krew zachował, no to najwyraźniej przybył tam właśnie w celach z góry określonych, przewidzianych, być może szukał ofiar swojego kunsztu strzeleckiego. Tak pewnie będzie mówił prokurator, tak będzie przekonywać prasa lewicowa w Stanach Zjednoczonych. Będą przypominać o tym, że tak w ogóle 17-latek to w tym stanie nie miał prawa nosić tego typu karabinu i posługiwać się nim tak sprawnie. Będą upierać się, że trzeba było oddać strzały ostrzegawcze i tak dalej. No już wiadomo, że prokurator stanu Wisconsin oskarża Kyla o morderstwo, jak to się u nich mówi, jak to jest w amerykańskim wymiarze sprawiedliwości, morderstwo pierwszego stopnia, czyli z premedytacją, z wyrachowaniem. Morderstwo na zimno, nie z przypadku, nie w afekcie. Zabił, bo chciał zabić. No, za takie rzeczy grozi w tym akurat chyba stanie nie kara śmierci, ale być może dożywocie, a ponieważ nieboszczyków wymieniać można w liczbie mnogiej, w związku z tym, jak to w amerykańskich sądach, to dożywocie może być przemnożone przez liczbę ofiar śmiertelnych. Jedni będą zatem szerzyć kult młodego aktywisty, który, jak sam podkreślał w jakiejś wypowiedzi wcześniej udzielonej w jednym ręku, na jednym ramieniu ma ten karabin, a na drugim ma apteczkę, bo spieszyć może również z pierwszą pomocą. No a inni będą go pokazywać jako czarny charakter, jako młodocianego rasistę. Nie wiem notabene jakiego koloru byli ci ludzie, których tam śmiertelnie postrzelił, bo nagranie Nagranie dokonane nie w świetle dnia i bez dodatkowego oświetlenia utrudnia ustalenie tego, ale i tego się pewnie z czasem dowiemy. Myślę, że Stany Zjednoczone mogą nie wyjść cało z tego, co się właśnie zaczęło. No a przez analogię nie mogę nie myśleć o tym, że akurat w tym sezonie pichci Ministerstwo Spraw Wewnętrznych i Administracji w Warszawie, w Polsce, kolejny projekt, którego celem, zamiarem projektodawców jest jeszcze większe utrudnienie dostępu do broni palnej w Polsce. Zdaje się, że przypomniał sobie tak zwany, no jeszcze nie ustawodawca, ale projektodawca rządowy o wcześniejszych przeoczeniach, mianowicie broń czarnoprochowa nie została włączona do kategorii owoców zakazanych, de facto zakazanych polskim patriotom i normalnym Polakom. No i cóż, w kontekście zdjęć, doniesień ze Stanów Zjednoczonych trudno nie wzdychać głębiej i trudno oprzeć się grozie tej sytuacji, no bo właśnie zdjęcia ze Stanów Zjednoczonych pokazują, że nawet tam, gdzie państwo, imperium, do wczoraj jeszcze niekwestionowany hegemon światowy dysponuje, zdawałoby się, najlepszym na świecie aparatem do zaprowadzania porządku i pilnowania bezpieczeństwa wewnętrznego. Nawet to państwo może być nieobecne i może być na tyle dysfunkcyjne, żeby bezpieczeństwo musieli zapewniać sobie sami obywatele, jak to właśnie próbował czynić młody Kyle Rittenhouse ze stanu Wisconsin. Jak się to potoczy w Stanach Zjednoczonych, jak się to potoczy tutaj u nas w Europie Środkowej, a no tu różne inne determinanty dzisiaj być może w ogóle przesłaniają ten dylemat, ten problemat braku dostępu do środków skutecznej samoobrony dla Polaków.
Inne sprawy, Białoruś, tęczowa rewolucja na ulicach polskich miast, druga fala mniemanej pandemii, groźba drugiego lockdownu gospodarki polskiej i europejskiej. O tych innych sprawach wspomnę już w kolejnych nagraniach, a Państwo tymczasem zadumajcie się nad losem tych, którzy padli i tych, którzy wstali o własnych siłach z ulicy w amerykańskim miasteczku. Zadumajcie się nad losem nas wszystkich, jeśli światowe imperium roszczące sobie pretensje do tego, by dyktować porządki w skali globalnej, popada w tak głębokie kłopoty, że nie jest w stanie uniknąć, nie jest w stanie zapobiec takim katastrofom jak te, których pierwsze odcinki na razie obejrzeliśmy. Ciąg dalszy nastąpi. Obyśmy wszyscy zdrowi byli na duszy, ciele i umyśle. Z Panem Bogiem.